Czy firma windykacyjna Kruk po wpadce z drugiego kwartału wróci na ścieżkę wzrostu? Czy rynki zagraniczne mogą być dla niej nową ziemią obiecaną? To wszystko w dzisiejszym programie Prosto z parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. Moim Państwa gościem jest Sobiesław Kozłowski, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa w Noble Securities, człowiek, który żadnego tematu się nie boi. Cześć Sobek.
Cześć Przemek, witam Państwa. To jest ciekawe, bo y, y, tak jak Państwo zazwyczaj zastanawiam się, y, czy wzrośnie, spadnie, czy jak się, jak się pozycjonować. No i w tym zazwyczaj ludzie wstrzymują się od głosu w takich sytuacjach y, niejednoznacznych czy trudnych. No i właśnie jakiś czas temu dostałem informację zwrotną, żeby właśnie starać się oczywiście z, ze świadomością, że rynek może zrobić po swojemu, ale żeby się wypowiadać. Także dziękuję za zaproszenie. Czekam na pytania.
No to chciałbym, żebyśmy porozmawiali dzisiaj o Kruku. Kruku, który nie tak dawno opublikował wyniki finansowe za drugi kwartał i oczywiście tym samym za całe pierwsze półrocze. W drugim kwartale zysk netto spółki wyniósł dwieście sześćdziesiąt pięć milionów złotych, co jest wynikiem niższym od tego z drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale w pierwszym półroczu zysk netto wyniósł sześćset trzy miliony złotych, to jest wzrost o czternaście procent rok do roku. I jak popatrzymy na ten wykres, generalnie widać dużo plusów. EBITDA gotówkowa, spłaty z portfeli, inwestycje są niższe, ale wartość bilansowa portfela, e, widzimy e, e, R O E kroczące. No te wyniki nie wyglądają źle, a rynek przyjął, przy, przyjął je bardzo niestety chłodno.
Chłodno, czy raczej wstrzemięźliwie, w tym sensie, że notowania to, tak powiedzmy w ostatnich tygodniach stabilizują się czy konsolidują mniej więcej między czterysta a pięćset złotych. Przy czym to też warto dodać, że te notowania od dołka z października dwadzieścia dwa wzrosły o blisko sto dwadzieścia procent. Także można, jak powiedział tak używając terminologii biegowej, bo prezes Kruka też jest triatlonistą, ja maratończykiem, no ale może kiedyś dorosnę, czy dojrzeję do, do triatlonu. No czasami właśnie takie utrzymanie tempa, czy lekkie zwolnienie jest, jest potrzebne, tak? Wydaje mi się, że no już patrząc tak bardziej okiem fundamentalnym, że sześćset milionów po pierwszym półroczu, a konsensus zakłada na ten rok miliard siedemdziesiąt milionów, czyli no ta prognoza jest wykonana co najmniej w pięćdziesięciu procentach, wyraźnie powyżej pięćdziesięciu procent. I rynek zakłada te trochę poprawę wyników w dwudziestym piątym miliard sto pięćdziesiąt, czyli też tak w miarę stabilnie. Wyraźniejszą poprawę w dwudziestym szóstym roku. Wydaje mi się, że ostatnio jest taka zmiana na rynku, że Te procesy sądowe czy takie podejście ugodowe powoduje, że ten cash flow się trochę wypłaszcza. Cash flow, mówiąc bardziej po ludzku, od momentu inwestycji zwrot następuje trochę, ten szczyt jest trochę później i trochę na niższym poziomie, a, a później te spłaty, one są, czy mogą być wyższe niż powiedzmy w poprzednich latach, no ale są rozłożone w czasie. Czyli od momentu inwestycji, które no dziewięćset milionów w półroczu, one będą wpływały na wynik trochę później. I tak jak patrzę na przykład na mnożniki cena do zysku koło siedmiu, no to wydaje się to atrakcyjny poziom, jeszcze dividend yield, stopa dywidendy rosnąca z trzech i pół do, do pięciu ponad procent w dwudziestym szóstym, to rynek jakby pozytywnie ocenia spółkę, przy czym czeka na takie lepsze momentum wynikowe. Być może, już tak trochę rozwijając, być może rynek boi się, że no, gorsze otoczenie gospodarcze będzie wywierało presję na spłaty. No, w przypadku drugiego kwartału tam spółka akcentowała, że w Hiszpanii sądy część wstrzymywały jakby przelewanie środków, no to spowodowało słabszy wynik w, w przypadku Hiszpanii na przykład.
Ta Hiszpania to bardzo problematyczna staje się dla polskich spółek. Nie tak dawno przecież rozmawialiśmy o X T B i też był wątek hiszpański.
No, to, to znaczy problematyczne. Ja rozumiem, że czasami trzeba tak stuningować pytanie i kiedyś taka, takim rynkiem problematycznym były Włochy. Teraz można powiedzieć w przypadku Kruka to, to ta Hiszpania. Ja raczej bym powiedział w ten sposób, że w biegu zawsze się zdarza jakiś kryzys. W maratonie może być to po trzydziestym kilometrze, w, w przypadku spółki Kruk może być to powiedzmy drugi, trzeci rok, w tym sensie po kupnie portfela poznajemy ten rynek i specyfikę jego funkcjonowania. Dobrze mieć sprawdzonego serwisera. To, to tam też no, są spółki, które akcentują wyzwania z serwiserami na, na nowych rynkach, a też z jednej strony akcjonariusze naciskają, żeby no, nowy rynek, kiedy nowy rynek, kiedy nowa destynacja, a z drugiej strony dlaczego tak wam powoli idzie. No i dobrze jest tak wyważyć nakłady na wejście na nowy rynek, sprawdzonego mieć serwisera i mieć też na uwadze, że coś w międzyczasie może się wydarzyć. No, kiedyś takim właśnie case'em czy przykładem były Włochy, teraz rynek trochę zwrócił uwagę większą, jeżeli chodzi o Hiszpanię. Przy czym też patrząc no jednak po, po tym, że spółka multiplikuje sprawdzony biznes, że coraz więcej spłat jest spoza, spoza Polski, że też tak tonuje czy chłodzi oczekiwania interesariuszy, I też nie chcę być rzecznikiem spółki. Też na ostatniej konferencji akcentowała inwestycje w, w, w procesy, czy takie optymalizację procesów.
Mhm.
To powoduje, że takie spółki trudniejsze, trudniejsze otoczenie znoszą lepiej niż pozostałe, niż konkurencja, no ale też są narażone na pewne wyzwania i akurat no, ta Hiszpania mo- może być takim przykładem za drugi kwartał.
To skoro mowa o Hiszpanii, to generalnie chciałem pomówić o rynkach zagranicznych w wykonaniu Kruka. Rumunia to jest rynek, na którym Kruk działa już od wielu lat i wygląda na to, że tutaj ma ustabilizowaną pozycję. Wspomniałeś o rynku włoskim. Tam faktycznie był taki chyba falstart. Spółka miała duże oczekiwania, zderzyła się ze ścianą, ale jednak wstała, otrzepała się i ten biznes zaczyna wyglądać coraz lepiej. Myślisz, że podobnie może być na przykład właśnie w Hiszpanii?
No, historia spółki pokazuje, że są na to spore szanse. Ja też no, przyglądam się nie tylko spółkom wierzytelnościowym, czy no już ich jest mniej na giełdzie niż kiedyś na przykład i też można zobaczyć skalę działalności Kruka i innych spółek, jak to się pozmieniało, ale też patrzę na przykład na spółki odzieżowe. No i były takie przykłady jak, nie wiem, C C Z, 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 z Niemcami czy L P E P. Ta ekspansja na rynki zachodnie jest trudna czy bardzo trudna.
No tak, Kruk przecież też próbował na rynku niemieckim, a nie bardzo sobie tam poradził.
I no to właśnie tak, że tak się wyrażę, robi otoczenie, czy okrążenie może bardziej tak używając terminologii tej. I właśnie poprzez Włochy, Hiszpanię do ziemi polskiej, być może za chwilę z tego co kojarzę to Francja, być może właśnie te Niemcy będą otoczone i może to będzie też łatwiejsze pole do ekspansji na ten rynek. Ale odpowiadając na pytanie, spółka pokazuje, że ma takie D N A, że po prostu case by case, sytuacja po sytuacji analizuje i wyciąga wnioski i ma też taką skalę, że optymalizacja procesów nawet o ułamki procenta powodują już, przekładają się przy tej skali działalności na, na grube miliony. Także wydaje mi się, że też takie rozpoznanie po kilku rynkach powoduje, że w, w, w grupie jest know-how, które jeżeli będzie dobrze opracowywane czy wykorzystywane, zwiększa szansę na przezwyciężenie trudności. Oczywiście Co jakiś czas pojawia się takie wyzwanie, no bo zmiany regulacyjne, bo t, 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 no, we Włoszech to czy, czy tamto, bo na Węgrzech y, y, no jednym z takich, jak patrząc może też trochę szerzej, najpierw spółki konkurują, czy konkurowały ceną, później jakością, teraz coraz częściej wkraczamy w, czy na, na pewno przy ekspansji zagranicznej na takie konkurowanie regulacjami. No, to nie jest tak, że spółka polska wchodzi na rynek nowy i tutaj czerwony dywan, zapraszamy, proszę, tak. No wyzwania na przykład, nie wiem, Wieltona, tak, tak trochę szerzej patrząc, tak, czy jest już sławetna taka epopeja odnośnie producentów Velux i Fakro, jak dobrze pamiętam, no innymi słowy, spółka działa na bardzo konkurencyjnym rynku i też ta konkurencja może powrócić, bo ona przejściowo osłabła z powodu wzrostu stóp w, w strefie euro, no ale to pewnie jedno z kolejnych pytań, nie chcę ci odbierać chleba, także tak, no summa summarum raczej bym skłaniał się, czy historia pokazuje, że D N A jest spółki takie, iż z pokorą podchodzi do otoczenia i stara się znaleźć rozwiązania, które pozwolą jej zdobyć istotną pozycję na danym rynku. No a właśnie Polska pokazuje, czy, czy Węgry, czy, czy Włochy, że jak się też banki przekonają, jest sprawdzony serwisem, no to już łatwiej dojść do tych, do tych istotnych poziomów czy efektywności na danym rynku i myśleć o kolejnych rynkach. No spółka zanonsowała cele na kolejne pięć lat.
Właśnie, bo to chciałem cię jeszcze dopytać o ten plan na kolejne lata, i w, również w kontekście rynków zagranicznych. Pierwsze kroki we Francji, ale Piotr Krupa, prezes Kruka, mówi między innymi, że chciałby też zarabiać w dolarach. Mówi, że być może jest to jeszcze jakiś pomysł, żeby wejść na jeszcze kolejny rynek w ciągu tych właśnie pięciu lat i poszukać dodatkowych źródeł przychodu. Py- moje pytanie brzmi, czy dzisiaj Kruk jest już, ma tak dużą skalę, że rynek polski jest po prostu dla niego za mały, jest, ma, ma na tyle silną pozycję i myśląc o dynamicznym rozwoju musi szukać zagranicznych rynków?
Tak.
<laughs> Krótko, zwięźle na temat. A skoro właśnie o tych rynkach, gdzie się zarabia w dolarach, Piotr Krupa mówił, że to stosunkowo nieduży rynek, ale właśnie zarabiamy w dolarach. Coś ci przychodzi na myśl?
Z, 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 z rynki, na których są dolary, jest, jest kilka, bo jest amerykański, ale to jest duży rynek, kanadyjski.
No to jest za duży właśnie chyba.
Na ten moment nie mam takiego silnego przekonania, ale to też Jakby w rozważaniu, czy to ten czy inny rynek aż tak dużego nie ma znaczenia w tym sensie, że to znowu, bo to, to porównanie jest dobre. Dobrze, że jest utrzymać właściwe tempo. Nie za szybko, nie za wolno. Jeżeli za szybko, to trzeba trochę zwolnić. Jeżeli za, za wolno i czujemy siłę, energię, no to przyspieszamy. To, co, jeżeli dobrze rozumiem, biznes wierzytelnościowy, to dobrze się kupuje, kiedy jest spowolnienie gospodarcze, kiedy inni mają gorszą sytuację płynnościową, kiedy właśnie od, odstawiają portfele w tym sensie, że nie kupujemy, bo no okej, mamy napiętą sytuację yy, płynnościową czy bilansową. I yy, yy, no pytanie, czy na którymś z potencjalnych rynków, że tak się wyrażę, dolarowym, yy, taka, takie spowolnienie i brak, czy mniejsza płynność będzie miała miejsce. No tak patrząc może jeszcze z innej strony, może dlatego jestem zapraszany po raz kolejny do tego studia, to wydaje mi się, że no, trzeba zaakcentować, że E B C rozpoczął cykl obniżek w czerwcu. Fed,
No i za, za chwilę pewnie będzie kontynuował, bo wszyscy są przekonani, że w czwartek będzie kolejna obniżka stóp.
Fed, Fed za tydzień, no to mamy dobry, dobry moment spotkania. Prezes Glapiński już zasygnalizował, że jednak nie do końca dwudziestego piątego bez zmian, tylko być może właśnie projekcja marcowa, czyli marzec, drugi kwartał. Do czego zmierzam? W tym sensie, że i też mieliśmy, nie wiem, można powiedzieć to czarny poniedziałek w, w Japonii, bo Bank of Japan podwyższył, czyli ten efekt carry, carry trade, no ale spadek Nikkei o dwanaście procent. Wkraczamy w okres dużo większej zmienności czy nerwowości i też poszukiwania płynności. Poszukiwanie płynności może powodować, że na przykład część instytucji finansowych, czyli banków, będzie chciała upłynnić portfele, być może po dobrych cenach, być może jeszcze na początku te, no, te, te spłaty mogą być no, na obniżonym poziomie czy na niskim poziomie. Jak nowy rynek, to też czy, czy organizacja uczy się działania, ale patrząc po takim cyklu, mm, że tak się wyrażę, inwestycyjnym spółek wierzytelnościowych, no to one są tuż przed, przed Eldorado, czyli takim jakby seed, takim okresem siania pod wyniki za dwa trzy lata. I wydaje mi się, że jak no, była konferencja, prezes zasygnalizował, zasygnalizował, że wynik za ten rok, no tam może być, mają mniej więcej już tam zaksięgowany, czy, a czy zaksięgowany, mniej więcej wiedzą ile będzie i tak aż tak bardzo się nie przywiązuje do co do dziesiątek czy milionów złotych, ale o, o kierunek i wydaje mi się, że y, chyba na tę spółkę tak można patrzeć, chociaż oczywiście jest klasyczne pytanie, no panie, ale ten kurs stoi w miejscu. No tak, y, raczej bym powiedział, że to jest w takim dwu-, trzyletnim okresie przystanek przed jakby kontynuacją, ale też no, w międzyczasie, jeżeli powiedzmy wzrosłaby nerwowość, no to może być jakieś cofnięcie, no ale Kruk często był, czy notowania Kruka często były skorelowane z W I G Banki, czy z bankami. Przy czym właśnie i to, co odróżnia Kruka od, niestety od, od polskich banków, że Kruk sprawdzony biznes multiplikuje na kolejne rynki. Banki miały taką możliwość, z różnych względów nie wykorzystały albo wykorzystują w mniejszej, mniejszej skali niż można by było, patrząc po zaawansowaniu technologicznym. Kiedyś mBank sprzedał licencję do, do Francji, jak dobrze pamiętam, no ale to jakby mam wrażenie, że takie skonsumowanie tego, tej przewagi technologicznej. Ta akurat Kruk zdaje się korzystać z know-how z rynków polskich, ale z rynku polskiego, ale i rynków zagranicznych i patrząc po mnożnikach wyceny, to jest ciekawie, czy atrakcyjnie wyceniana spółka. Być może taka niepewność związana z obniżką stóp, gorszymi danymi, nie wiem, o stopie bezrobocia w strefie euro na przykład. Być może to będzie, czy jakieś, powiedzmy, aktualizacja ujemna i to przejściowo może mogłoby pogorszyć sentyment do spółki. Przy czym patrząc, że tak się wyrażę, bardziej oczami Buffetta czy, czy O F E na przykład, to, to wydaje mi się, że po jakiejś tam stabilizacji raczej jest większa szansa, że ten, te notowania w, w, będą na wyższym poziomie. I te takie dobre spółki z, z D N A, no nie, przy L P E P czy C C C wspomniany, też z wyzwaniami. Wydaje mi się, że, ma, że no, no warto na, tak patrzeć na, na tę spółkę.
To ja poproszę kolejny wykres, bo chciałbym ci teraz zadać kolejne pytanie. To jest wykres kursu za ostatnie trzy miesiące. Tak jak mówiłeś, tutaj widzimy takie cofnięcie trochę w okolice czterystu złotych. Ja pamiętam, to taka anegdota, pamiętam jak Kruk debiutował na giełdzie. Wtedy chyba trzydzieści sześć za, za jedną akcję cena w debiucie. I za mną na sali giełdowej stało kilku zarządzających. No i Piotr Krupa wyszedł na, na mównicę i mówi, że no proszę państwa, jesteśmy spółką, która rozkłada długi na raty dogodne do spłaty. Chcemy na tym zarabiać, wierzy, wierzymy w, w mocny wzrost. No i ci zarządzający za, za moimi plecami nagle zaczęli się śmiać tam pod nosem i tak sobie żartowali, tak, pewnie z kijami baseballowymi, bo to takie były lata, że jeszcze windykacja kojarzyła, kojarzyła się głównie właśnie z tego typu działalnością.
No, po latach ci zarządzający chyba mogą sobie pluć w brodę, jeżeli nie kupili tych akcji, bo te akcje naprawdę zachowywały się przez te kilkanaście lat bardzo dobrze. Pytanie brzmi, czy za kilkanaście lat Piotr Krupa znowu będzie miał tą satysfakcję, że zarządzający, analitycy, którzy nie do końca wierzą w spółkę, zresztą Piotr Krupa to im też często, często wypomina, czy za kilka lat będzie miał tą satysfakcję, że to znowu ja miałem rację?
No właśnie wzrost dziesięć razy robi wrażenie. Też spółka sygnalizuje podwojenie inwestycji, czy dojście do trzydziestu miliardów nabywanych portfeli. Na ten moment moim zdaniem są ku temu przesłanki. Co do jakby skali wzrostu, no to jest takie... To, to, to jeszcze może inaczej, bo jest, ja jestem kojarzony jako technik, czasami jako, jako fundamentalista, czy osoba od analizy fundamentalnej.
Mówię, człowiek, który żadnego tematu się nie boi.
To ja unikam te, takich, czy boję się takich stwierdzeń, bo one są, no mogą powodować rozczarowanie, czy też podbijają być może za bardzo poprzeczkę. To, co z mojego, w moim odczuciu jest istotne, czy kluczowe, to takie D N A spółki, czy, czy właśnie taki system motywacyjny, czy takie D N A spółki, bo tak jak tu ode mnie panowie obdzwaniają spółki co do prognoz wyników i rozmawiają, czy robimy, robią rekomendacje, to no Excel dużo przyjmie i czasami faktura spłynie wcześniej czy później i ten wynik jest trochę wyższy, trochę niższy. Przy czym my jesteśmy tak, takimi łowcami wykresów czy, czy danych i próbujemy w ten czy w inny sposób, używając odpowiednich narzędzi, zaprognozować. Ale to, co jest takie ulotne, i, a co determinuje wyniki, no to właśnie sposób zachowania czy funkcjonowania organizacji, czyli takie właśnie, można powiedzieć, finanse behawioralne, czy yy, yy, D N A spółki, które determinuje, że dane procesy wychodzą, powiedzmy, w danych spółkach wychodzą, a w innych nie wychodzą. Dlaczego dane połączenia, czy merge, fuzje i przejęcia się są udane, a na które nie. I patrząc jakby po stabilności zarządu i, i takim w miarę równym kroczeniu do przodu, to co do skali działalności wydaje mi się, że są spore szanse, żeby no, wyraźnie zwiększyć biznes. Co do kursu, no to jeżeli trafimy na hossę, to być może będzie to razy dziesięć, a jeżeli trafimy na bessę, być może to będzie w ciągu dziesięciu lat na przykład razy dwa. Też pytanie oczywiście o inflację, no ale okej, to już tak nie chcę tak uciekać, czy pod, O, o, niejednoznacznie odpowiadać, patrząc po jakby sposobie funkcjonowania spółki yy, i po o planach i takim sygnalizowaniu, że krok po kroku co chcą zrobić, no to to jakby predestynuje, czy zwiększa szansę, że yy, yy, ta spółka no, może być yy, po, po, tą, podążać ścieżką od, od debiutu, co wydaje się trochę abstrakcyjne, no ale nie bez kozery użyłem tego porównania trochę z Buffettem czy z O F E, być może trochę za bardzo, no ale generalnie tak krok po kroku, jak mamy moc, jest dobry rynek, przyspieszamy, jak czujemy, że jednak za szybko kroczymy, to trochę zwalniamy, ale jednak do przodu.
To na koniec jeszcze jeden wykres i pytanie trzy w jednym w zasadzie, bo wiem, że masz napięty plan dnia, więc nie będę ci tutaj zatrzymywał zbyt długo. Piotr Krupa mówi, że w ciągu pięciu lat spółka chce zainwestować trzynaście szesnaście miliardów złotych, co by było w zasadzie podwojeniem tego wyniku, który osiągnęła przez ponad dwadzieścia pięć lat. Ten wykres pokazuje, że bardzo dużo inwestycji, a właściwie coraz więcej inwestycji idzie na rynki zagraniczne. One będą siłą rzeczy wypychać inwestycje polskie. I od razu drugie i trzecie pytanie. Drugie pytanie dotyczy tego, czy tą masę, którą Kruk chce kupić, czyli trzynaście szesnaście miliardów, będzie w stanie obrobić. Czy te zmiany technologiczne, które Kruk zapowiada, które mają być taką centralną chyba, centralnym punktem nowej strategii spółki, czy ta strategia po prostu będzie miała ręce i nogi?
Tak istotnie zwiększając, czy planując zwiększenie skali działalności, no to spółka musiałaby kilkukrotnie zwiększyć liczbę osób zatrudnionych. Z tego, co widzę, jakie trendy są, są na rynku w, w różnych spółkach, no to właśnie optymalizacja procesów, czy szukanie przewag w, w takim obrabianiu cyfrowym danych, czy wykorzystanie sztucznej inteligencji. Nie, nie chcę, żeby to też jakoś zabrzmiało, że już będą, że Kruk będzie kupował e, chipy czy procesory za tam trzysta tysięcy dolarów i e, to bardziej chcę powiedzieć, że no, jakby spółka nie ma wyboru, musi kroczyć drogą właśnie optymalizacji i to jest trudne czy bardzo trudne, ponieważ wraz ze wzrostem wyników no taki z jednej strony komfort może rosnąć, czy taka pewność siebie, no a pycha to jest kroczy przed upadkiem, także to musi być kilka elementów.
Mhm.
Z jednej strony właśnie taki plan finansowy, czy to się cashflowowo spina, czy nas stać, czy yy, powiedzmy mamy finansowanie odpowiednie, czy ryzyka, nie wiem, kurs walutowy yy, na przykład, yy, albo wyzwania regulacyjne mogą się, pewnie się pojawią, no to, no, to, tylko że Ryzyka nie, nie można unikać, tylko trzeba nim zarządzać. Pewne wyzwania kulturowe w tym sensie, coraz częściej są to ludzie mówiący w innym języku niż, niż polski i w innej specyfice. Być może dojdzie tylko jeszcze większa różnica czasu. Inaczej się biegnie, kiedy powiedzmy jest to jedna, pięć osób, inaczej jest powiedzmy sto osób i też trzeba patrzeć, jak sobie radzą ci średni, ci najsłabsi. Ponoć jakby przywódca stada jest, jest na końcu i patrzy tam, gdzie komu pomóc, a kogo powiedzmy bardziej zachęcić do, do, do działania. Także ja raczej należę do optymistów, czy pozytywnie oceniających szanse. Trzymałem kciuki na, na początku debiutu Kruka. Jestem...
I to nie ty byłeś ty za moimi plecami. Nie mówiłeś o kijach baseballowych.
Pytanie, czy jest nagranie. <laughs> Ale też jestem no, pod bardzo dużym wrażeniem organizacji, bo to jest wynik jest sukcesem organizacji, że też no, polska spółka kolejne rynki zdobywa, a to jest trudne czy bardzo trudne, bo powiedzmy też patrząc trochę szerzej, mieliśmy okres właśnie takiego zdobywania czy kapitału na rynku polskim, później próbujemy być, czy niektóre spółki próbują być liderami regionalnymi, niektóre europejskimi, a już bardzo rzadko globalnymi. No jak jakieś były spółki, na przykład, nie wiem, nakuwacze, do nakuwacze, no to spółka była liderem globalnym, ale już została sprzedana, nie jest spółką giełdową, tak? Także no, tym bardziej, że ta spółka też jest, czy no Kruk jest spółką giełdową. No, pytanie, czy no, Żabka zadebiutuje i będzie to debiut w Polsce. Jeden, jedna ze spółek zajmujących się paczkomatami, no jednak wybrała inny rynek. Także tutaj też tak patrząc w, w, w ten sposób są szanse po no jednak takim wyraźnym wzroście sto dwadzieścia procent w dwa lata. Jakiś odpoczynek chyba się, no, wydaje mi się, że należy. Są jakieś czynniki ryzyka, w tym sensie wzrost konkurencyjności, w tym spadek stóp procentowych pewnie z opóźnieniem może jakby dać ten tlen do europejskiej konkurencji, no ale właśnie y, y, firmy konkurują nie tylko kapitałem, ale też know-how. No i w, wydaje mi się, że know-how w postaci mm, optymalizacji procesów, ale też i takiej spójności organizacji i stopniowym osiąganiu celów um, z wizją, co będzie za rok pięć i dziesięć, to, to zwiększa szanse, chociaż no, Zawsze pojawiają się jakieś niespodzianki czy czynniki ryzyka, no, no to to już jest, gdyby było tak prosto, nie byłoby tak, tak trudno.
Sobek, tutaj stawiam kropkę, nie będę cię już dłużej zatrzymywał, chcę pędzić do innych tematów, z którymi musisz się zmierzyć. Kończymy wątek Kruka, na pewno będziemy musieli jeszcze nie raz przyglądać, natomiast dzisiaj to już koniec. Sobiesław Kozłowski, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa w Noble Securities, był moim Państwa gościem. Jeszcze raz, Sobek, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję za zaproszenie. Do zobaczenia z Państwem.